Chcę przywitać ponownie wszystkich zainteresowanych tematyką wykładów. Dzisiaj będziemy dalej rozważać poselstwo do Laodycji. Ale przedtem złóżmy ręce do modlitwy. Nasz Panie i Stwórco, do Ciebie przychodzimy teraz jako pokorni Twoi słudzy, prosząc Cię o łaskę i mądrość niezbędnych do właściwego zrozumienia tych zagadnień, które będziemy studiować. Niech Duch Święty nam w tym dopomoże. Prosimy o to w imieniu Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Teraz chcielibyśmy bliżej rozważyć to, że Pan Bóg ponownie posłał swojemu ludowi poselstwo, aby go uzdrowić od choroby laodycejskiej. Tym razem nie posłał go przez swoją prorokinię, gdyż zadanie to nie leżało w zakresie jej dzieła. Pan Bóg w swojej wielkiej łasce posłał to poselstwo przez inne osoby. Tymi posłami byli brat Wagoner i Alonzo Jones. Otwórzmy świadectwa dla kaznodziejów. Czytamy tam. Pan Bóg w swojej wielkiej łasce posłał swojemu ludowi najbardziej drogocenne poselstwo przez kaznodziejów Wagonera i Jonesa. To poselstwo ma w jeszcze bardziej dobitny sposób wywyższyć Zbawiciela jako ofiarę za grzechy całego świata. Ono przedstawia usprawiedliwienie przez wiarę w poręczyciela.
Po pierwsze, co Pan Bóg posłał przez Wagonera i Jonesa? To usprawiedliwienie przez wiarę w poręczyciela. Jakim słowem można zastąpić słowo usprawiedliwienie? Słowem przebaczenie, odpuszczenie, wybawienie, nowonarodzenie, doskonałość. One wszystkie są właściwymi definicjami. Chcielibyśmy jednak, aby jeszcze głębiej zastanowić się nad tym. Usprawiedliwienie jest oczyszczeniem lub inaczej wypławieniem. W książce Nauki z Góry Błogosławieństwa Pan Bóg przez siostrę White opisuje to następująco. Odpuszczenie Boże jest nie tylko aktem prawnym, przez który uznaje On nas za wolnych od potępienia. Ono jest nie tylko przebaczeniem grzechu, lecz uwolnieniem od grzechu. Zatem w usprawiedliwienie włączone jest wymazanie, wypławienie albo oczyszczenie od grzechu. A teraz, gdy już na podstawie Słowa Bożego podkreśliliśmy tę myśl, będziemy chcieli ją porównać z tą definicją, którą siostra White podaje o złocie wypławionym w ogniu. Ona mówi, złoto to wiara, która jest czynna przez miłość oczyszczającą duszę. Porównajmy to z wypowiedzią o poselstwie o usprawiedliwieniu przez wiarę w pośrednika. Złoto jest wiarą, która oczyszcza. A Wagoner i Jones przynieśli poselstwo o oczyszczeniu przez wiarę. Są te dwa poselstwa zatem identyczne? Tak. A więc co w pierwszej kolejności Pan Bóg posłał w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym ludowi adwentowemu przez Wagonera i Jonesa? Złoto. Teraz przeczytajmy, co siostra White pisze dalej w świadectwach dla kaznodziejów. To poselstwo zaprasza lud do przyjęcia sprawiedliwości Chrystusa, która wyraża się posłuszeństwem wobec wszystkich przykazań Bożych. A więc co Pan Bóg w drugiej kolejności proponuje ludowi przez Wagonera i Jonesa? Białą szatę, sprawiedliwość Jezusa, która objawia się posłuszeństwem wobec wszystkich przykazań Bożych. Co według waszego oczekiwania Pan Bóg posłał w trzeciej kolejności ludowi w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku przez Wagonera i Jonesa?
Otóż maść na oczy. Dlatego też czytamy, wielu utraciło z oczu Jezusa. Oni potrzebowali, aby ich oczy zostały skierowane na Jego boską osobę, na Jego zasługi, na Jego niezachwianą miłość do rodziny ludzkiej. Zatem Waggoner i Jones przekazali ludowi złoto, białą szatę i maść na oczy. I to w tej samej kolejności, jaka jest wymieniona w trzecim rozdziale objawienia. A więc co Pan Bóg dał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku? Poselstwo przeciwko laodycejskiej chorobie i to ludowi laodycejskiemu. A dla jakiego celu? Aby uzdrowić ich laodycejski stan i aby ich zmienić w chrześcijan w Filadelfii. Czytajmy dalej. Wszelka moc została przekazana w jego ręce, aby ludziom mógł udzielić bogate dary i bezradnym ludzkim istotom mógł udzielać bezcenny dar swojej własnej sprawiedliwości. To jest to poselstwo, które na polecenie Boże ma zostać przekazane światu. To jest trójanielskie poselstwo, które głośnym wołaniem ma zostać ogłoszone, a któremu ma towarzyszyć w wielkim rozmiarze wylanie Jego ducha. Podsumujmy teraz te fakty. Gdy Waggoner i Jones rozpoczęli głosić poselstwo trójanielskie, czy wtedy powtórzyli to, co nauczał William Miller? Tak, to było to same światło. One było jaśniejsze, zawierało więcej prawd, jednak było ono tym samym poselstwem. Tak też musiało być, gdyż Pan Bóg posłał to poselstwo w celu zakończenia dzieła na ziemi. A to, co Pan Bóg przeznaczył do zakończenia dzieła, na pewno spełni swoje zadanie. Gdy na przykład Pan Bóg w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku posłał, posłał ludowi poselstwo, aby tenże w tym czasie wypełnił swoje zadanie, mające na celu zakończenie dzieła, i kiedy ten lud na skutek nieprzyjęcia tego poselstwa dzieło, dzieła tego nie wykonał, Pan Bóg dał to poselstwo następnej generacji. Dał go w innym czasie, innym ludziom, innej generacji. Jednak dał im to samo poselstwo. A co Pan Bóg daje nam dzisiaj? Inne poselstwo? Nie. To samo. Prawdziwe poselstwo trójanielskie we właściwym ujęciu Ono jest poselstwem służącym do zakończenia dzieła na ziemi. Ono też jest nazwane poselstwem czwartego anioła. Ono spełni swoje dzieło przez inną generację i w jakimś innym odpowiednim czasie. Obyśmy należeli do tego ludu, do tej generacji, który będzie właśnie żył w tym odpowiednim czasie. Co głosi William Miller? Pierwsze i drugie poselstwo anielskie, a w zasadzie tylko pierwsze. A co głosili pierwsi pionierowie? Poselstwo trzeciego anioła. Jak możemy je jeszcze nazwać? Wieczną Ewangelią. Jak ponadto możemy je jeszcze inaczej nazwać? Poselstwo do Laodycji. To jest wszystko to samo. Porównajmy teraz wydarzenia lat tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego, tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego, tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego i tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Najpierw zastanowimy się nad czasem roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego. Gdy po raz pierwszy podano poselstwo laodycejskie do zboru adwentowego. Ten lud został powołany, aby światu głosił Ewangelię. Jednak nagle jemu musiała być głoszona Ewangelia. Dlaczego? Bo jej potrzebował, bo zgubił Ewangelię, bo wśród nich począł następować upadek. Gdy tutaj powtórzyła się sytuacja roku tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego, zboru, zbory reformacyjne zostały powołane, aby głosić Ewangelię. Nagle musiano zacząć im głosić tę Ewangelię. Nagle im poczęto głosić poselstwo laodycejskie, a dlaczego? Bo potrzebowali go. Oni utracili Ewangelię i popadli w stan podobny do stanu Laodycji. Po prostu stali się duchową Laodycją. Któremu z siedmiu zborów William Miller głosił poselstwo? Tuż zborowi Sardes. Bardzo interesującym faktem jest to, że stany zboru Sardes i Laodycji są bardzo podobne do siebie. Z tego też powodu Pan Bóg przez siostrę White mówi, że oba poselstwa do tych zborów mają zastosowanie do zboru adwentystów dnia siódmego, bez względu na jego organizacyjną przynależność. Jest to potwierdzeniem słuszności dokonanego przez nas porównania, jakie uczyniliśmy między poselstwem do zborów Sardes a poselstwem do zboru Laodycji.
Przeczytajmy cyta-, cytat z komentarza biblijnego siostry White. Cytuję. W poselstwie do zboru Sardes są przedstawione dwie grupy. Ci, którzy mają imię, że żyją, lecz są martwi, i ci, którzy walczą, aby zwyciężyć. Studiujcie to poselstwo trzeciego rozdziału Objawienia. To zadanie, studiujcie to poselstwo, napisała siostra White do adwentystów dnia siódmego w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Czytajmy dalej. O kim tu jest mowa, że są umarłymi? Jak do tego doszli? Podane nam wyjaśnienie brzmi: nie stwierdziłem bowiem, że uczynki twoje są doskonałe przed moim Bogiem. Proszę zwróćcie uwagę, że siostra White opisuje to poselstwo jako poselstwo do Sardes, a nie do Laodycji. A teraz mówi, to poselstwo jest posłane do zboru naszych dni. Wobec tego do kogo się ono odnosi? Do zboru Adwentystów dnia siódmego. Do zboru jakiego czasu? Do zboru roku tysiąc dziewięćset trzeciego. Następnie pisze dalej. Wzywam wszystkich członków naszego zboru do przeczytania całego trzeciego rozdziału Objawienia i zastosowania go do siebie. Poselstwo do zboru Laodycja odnosi się szczególnie do ludu Bożego dzisiejszych dni. Jest to poselstwo do uznanych wyznawców chrześcijaństwa, którzy tak bardzo upodobnili się do świata, że wprost nie można dostrzec między nimi różnicy. Rozważmy ten przyto- przytoczony cytat. Cofnijmy się wstecz do tysiąc dziewięćset trzeciego roku i przyjrzyjmy się zborowi adwentowemu ówczesnych czasów. W cytacie zostało nam powiedziane, że poselstwo do zboru w Sardes ma zastosowanie do zboru z roku tysiąc dziewięćset trzeciego, czyli do stanu, w jakim się wtedy znajdował ten zbór. Równocześnie do tego samego zboru ma zastosowanie poselstwo skierowane do Laodycji. Zatem musi zachodzić ścisłe powiązanie pomiędzy stanem zboru Sardes i stanem zboru Laodycja. Normalnie na jaki czas ustala się duchowe istnienie Sardes? Na czasy duchowego upadku kościołów protestanckich, to jest na lata tysiąc osiemset trzydzieste. Sardes było zborem, któremu William Miller przyniósł poselstwo Boże. A na jaki czas możemy ustalić powstanie zboru laodycejskiego? Na czas, gdy się on pojawił w zborze, a prorok podaje nam o tym fakcie pierwsze świadectwo w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym.
Dzisiaj stwierdzamy, że ta historia nieustannie się powtarza. Przyjrzyjmy się jej. Rozpocznijmy od zborów reformacyjnych. Im została dana Ewangelia, aby ją ogłosili upadłym organizacjom kościelnym. W miarę upływu czasu sami upadli i z nich, to jest z tych, którzy zostali powołani do głoszenia Ewangelii, stali się tymi, którym teraz musiano głosić Ewangelię. To zaistniało i działo się w latach tysiąc osiemset trzydziestym trzecim do tysiąc osiemset trzydziestego czwartego. Tymi, którzy wówczas głosili kościołom protestanckim Ewangelię, byli pionierzy adwentowi. Jednak później oni powtórzyli błąd swoich poprzedników i teraz im musiała być głoszona Ewangelia. Ta Ewangelia była im głoszona przez siostrę White, a w odpowiednim czasie przez Wagonera i Jonesa. Z przykrością trzeba stwierdzić, że ta generacja, która została powołana do głoszenia Ewangelii, gdy upadła, nie podjęła jej i nie przyjęła jej, żeby po ponownym przyjęciu dalej na nowo ją głosić. Trwali w swym uporze, poselstwa nie przyjęli i nadal uważali się za głosicieli tej Ewangelii, a nie za takich, którym teraz musiała być ona głoszona. Tutaj oczywiście doniosłą rolę odegrała kościelna wyniosłość i duchowa pycha. Czas upływa i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Pan Bóg ponownie posyła do zboru A D S poselstwo z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, które jest prawdziwym poselstwem trójanielskim, a ono jest poselstwem skierowanym do Laodycji oraz jest Ewangelią Jezusa Chrystusa. I znowu ta Ewangelia jest głoszona tym, którzy zostali powołani do jej głoszenia. Niestety, znowu zostaje odrzucone to poselstwo. Są tylko jednostki, które głoszą to poselstwo. Wierzę, że należymy do tych, którzy głoszą tę Ewangelię. Jesteśmy głosicielami poselstwa do, Lau- do Laodycji, którym jest prawdziwe poselstwo trójanielskie wraz z poselstwem czwartego anioła. Pełno jest takich ludzi, którzy potrzebują Ewangelii, czyli złota, białych szat i maści leczącej wzrok. Jeżeli będziemy wierni, jeżeli sami będziemy trwali w tym poselstwie, jeżeli będziemy stosowali go praktycznie w życiu, wtedy Pan Bóg doda temu poselstwu mocy deszczu wieczornego i dzieło zostanie ostatecznie zakończone.
W tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku Pan Bóg posłał to poselstwo laodycejskie, aby wywołać w zborze filadelfijski stan. Dzieło to miało dobry początek. Wśród pionierów adwentystycznych objawiła się bratnia miłość, bratni charakter. Jednak potem dzieło to zatrzymało się w miejscu. Na nowo zaczął powracać stan Laodycji. Ten stan pojawił się dokładnie u większości tych, którzy zostali powołani, aby uzdrowić ten stan. Jak powyżej powiedzieliśmy, zbór adwentowy już nie podniósł się z tego stanu letniości laodycejskiej. Zachodzi pytanie, czy kiedykolwiek, jakikolwiek ruch, kiedy popadł w ten stan, podniósł, podniósł się z niego? Zwróćcie uwagę, że ruchy te zawsze miały dobre początki, lecz gdy raz popadły w ten stan letniości, nigdy się z niego nie podniosły. Pan Bóg musiał czekać na nowy czas, na nową generację i inny lud, aby ponownie zaczynać od początku. Jeżeli my zawiedziemy i okażemy się niewierni, wtedy nastanie nowy czas, przyjdzie nowa generacja, nowy lud. Módlmy się, aby to nie odniosło się do nas. Otwórzmy znowu pierwszy tom ze Skarbnicy Świadectw. Tutaj zapisane są następujące słowa, które już powyżej czytaliśmy. Ukazano mi, że świadectwo do Laodycejczyków dotyczy ludu Bożego w obecnych czasach, a powodem, dla którego nie odniosło ono większego skutku, jest zatwardziałość ich serc. Ale Bóg dał temu poselstwu czas, aby mogło dokonać swego dzieła. Serca muszą zostać oczyszczone z grzechów, bo to one tak długo wzbraniały przystępu Jezusowi. To niesamowite poselstwo dokona swego dzieła. Kiedy poselstwo to przedstawiono po raz pierwszy, spowodowało ono dokładne badanie serc. Koniec tego cytatu. Kiedy zostało ono po raz pierwszy podane ludowi adwentowemu? To już powiedzieliśmy sobie, zostało ono podane w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku, a dwa lata później zostało zapisane jako świadectwo numer pięć. Wtedy, kiedy zostało podane, potężnie wstrząsnęło ludem Bożym.
Sądzę, że wtedy wszystko wyglądało obiecująco. Pan Bóg przez siostrę White mówi, że to poselstwo prowadziło do poważnego badania serc. Zresztą czytajmy, co się wtedy działo. Cytuję. Kiedy poselstwo to przedstawiono po raz pierwszy, spowodowało ono dokładne badanie serc. Wyznawano grzechy i wszędzie lud Boży został poruszony. Prawie wszyscy wierzyli, że poselstwo to zakończy się głośnym wołaniem trzeciego anioła. Ale ponieważ nie udało się im zauważyć potężnego dzieła, które mogło być dokonane w krótkim czasie, wielu nie skorzystało z tego poselstwa. Widziałam, że to poselstwo nie będzie zakończone w ciągu kilku miesięcy. Koniec cytatu. Wróćmy myślami wstecz w historię naszego ruchu. Widzimy, że Pan już kilkakrotnie posyłał swemu ludowi to poselstwo. Gdy obecnie patrzymy wstecz, stwierdzamy, że poznanie tych wszystkich poselstw jest niezbędne do zakończenia dzieła Bożego. Poznanie tego wszystkiego wymaga czasu. Siostra White mówi, widziałam, że poselstwo to nie wykona swego dzieła w ciągu paru miesięcy. Zatem powinniśmy być Bogu wdzięczni, że daje nam jeszcze czas i okazję do nauczenia się i przyjęcia tego poselstwa. Narzuca się bardzo poważne pytanie. Ile czasu jeszcze potrzebujemy? Tego niestety nie wiemy. Lecz jedno jest pewne. Bez względu na to, ile czasu przygotowania nam pozostało, jest on dla, jest ono dla nas koniecz, jest on dla nas koniecznie potrzebny. Gdy nadejdzie ten czas, aby światu przynieść to poselstwo, będziemy pragnąć, abyśmy go mieli jak najwięcej. Stale jesteśmy pod wrażeniem pracy Jezusa Chrystusa. Pierwsze trzydzieści lat swego życia poświęcił wyłącznie przygotowaniu się do spełnienia swojego życiowego zadania. To przygotowanie było tak intensywne, że w wieku dwunastu lat był mądrzejszy od największych uczonych Izraela. Zastanówmy się, co to musiał być za człowiek w wieku trzydziestu lat. Mimo tego trzydziestoletniego okresu przygotowawczego, odczuwał jednak nadal potrzebę jeszcze gruntowniejszego przygotowania się na nadchodzące dzieło. Z tego powodu poszedł na pustynię, aby tam pościć i modlić się o siły do walki z mocami ciemności.
Na zakończenie tego odcinka chcielibyśmy podkreślić jeszcze raz niektóre myśli. Według naszego zrozumienia jednym z najważniejszych punktów, który pociągnął za sobą nieobliczalne konsekwencje, jest ten, że Fos i Foj, bracia, wzbraniali się ogłosić przekazane im od Boga poselstwa. Z powodu ich odmowy przyszło to wielkie rozczarowanie. Był to druzgoczący cios, który zniszczył prawie cały zbór. Z pięćdziesięciotysięcznego zboru pozostało niecałe sto ludzi. Był to cios, z powodu którego do zboru wkradł się duch laodycejski. Na nich spoczywa odpowiedzialność, że organizacja Adwentystów Dnia Siódmego w późniejszym czasie zawiodła. To nam mówi, że nie wolno nam opuścić miejsca swego obowiązku, który na nas nałożył Pan Bóg. Nigdy nie wolno nam być niewiernymi bez względu na to, co miałoby, czy ile miałoby nas to kosztować. O ile jesteśmy niewiernymi, wróg uzyskuje w tym boju ogromną przewagę. Dziękuję wszystkim za tę chwilę, za to poselstwo. Zapraszam do udziału w następnym odcinku. A teraz podziękujmy Panu Bogu. Łaskawy nasz Panie Boże i Ojcze, z całego serca dziękujemy Ci za Twoje słowo, które nas poucza, które nas oświeca, które, Panie, oczyszcza nas, które przygotowuje nasze serca i nasze umysły na te wielkie wydarzenia, jakie są przed nami. Łaskawy Ojcze, dziękujemy Duchowi Świętemu, którego posłałeś, że daje nam zrozumienie, że odkrywa, Panie, te karty przed nami, otwiera nasze serca i umysły. Za wszystko raz jeszcze teraz dziękujemy, a czynimy to w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.